No to moi drodzy, witam was w karierze. Zaczynamy w grze Rush Rally trzy karierę. Oj, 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 jaka ta kariera jest długa i jak ja ją zrobię na kanale. Choose the car uh, you want to race. The car you select will be car used current selected champ. Upgrade możemy zrobić i kustomizację, i tuning. E, make. No dobra, ale ja już mam kupione to auto, więc co? Nie mam jeszcze kasy, żeby kupić inne auto. Bardzo chętnie bym je kupił. Takim miniakiem bym pojeździł, bo to jest coś innego. Ale nie by... A zobaczmy może... Nie, nie będziemy patrzeć. Najpierw trzeba jakąś kasę zarobić. Uh, a single championship is broken down into a number of events. Points. No dobra. Spróbujmy to zrobić. Mamy cztery, widzę, państwa i zobaczmy, jak długie będą te mistrzostwa. Ari Vatanen. Aha, Ari Vatikal. Richard Burns jest zamieniony na Bichard Burns, Marku Allen, Peter Solberg. Mhm. Same generalnie znane osobistości na lekko zmienionym, słuchajcie, e,
Three, two, one, go. Three left.
e, no imionach i nazwiskach, ale wprawne oko takie jak moje doskonale wszystko wyłapało.
Three right. Two left, one hundred.
E, I co teraz?
Two right, don't cut, two hundred.
I ja jestem bardzo ciekaw, ale mi się to podoba. Korciło mnie, żeby pograć w jakieś rajdy.
Five right, eighty. Five left, don't cut.
No i chciałem pograć w rajdy i się doczekałem.
Five right, forty.
Bardzo jestem ciekaw, jaki będę miał czas.
Over jump, eighty. Over crest, into three left, eighty.
E, można sobie w tej grze, słuchajcie, powłączać jakieś e, wspomagania hamowania, linie jazdy.
Three right, one hundred.
E, więc jak ktoś nie czuje się bardzo na siłach, mm, to takie rzeczy są, żeby bardziej się wgryźć, ale no zobaczcie na mój kanał, zresztą ci, co z was oglądacie mnie regularnie, to doskonale wiecie, że ja jestem samochodziarz, pomimo że e, bardzo też lubię mm, e, pograć w jakieś strzelanki, coś o zombie.
Over jump, eighty. Six left, eighty. Over crest. Three left, sixty. Two right.
E, no staram się od czasu do czasu wam wrzucić coś innego.
Five left, eighty.
Nie tak dawno e, na kanał e, wleciał materiał, słuchajcie, z polskiej gry mm, Hack and Slash e, o tytule Biadlo, czyli jak ja to nazwałem, prawie polskie Diablo cztery, e, ale najważniejsze, że polskie.
Over crest, eighty. Five right, one hundred. Four right, one thirty. Four left, sixty. One right into six left, forty.
E, bardzo, bardzo kibicuję temu projektowi, no ale my tutaj e, skupmy się, wróćmy do naszego Suzuki Swifta.
Over jump, eighty. Five left, over crest.
Jedzie się nim bardzo przyjemnie. E, model jazdy ogólnie w tej grze, powiem wam, że E, myślę, że jest taki dobry, zręcznościowy.
Over finish.
Proszę bardzo, przejechany odcinek bez trafienia w nic. Ale zobaczcie, jaką małą mam przewagę. Oj, oj, oj. No. Oj, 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 pogorszyło się.
One, go.
Nie dość, że się zachmurzyło, to jeszcze deszcz. I jak to teraz będzie wyglądać?
Over crest, eighty. Five left, one hundred.
E, co to jest ten taki ludzik e, pod czasem?
Five left, forty.
Czy ja muszę tutaj się zmieścić
One right, forty. Over jump, sixty.
w czasie trzy pięćdziesiąt siedem, żeby wywalczyć pierwsze miejsce?
Two left, don't cut, sixty. One right, one hundred.
Jest to bardzo prawdopodobne. No nic, będziemy próbować.
Six left, eighty.
Ciekaw jestem, czy to jest ten sam odcinek, po którym ja już sunąłem.
Six right, four left, sixty.
Na razie mam siedem sekund przewagi.
Over jump, one seventy.
Cieszy mnie to, ale e, nie chcę się zdekoncentrować.
Three left, one thirty.
Mm, więc e, staram się cisnąć ile tylko mogę.
Four right, don't cut, forty.
Dla osób mniej wprawionych, słuchajcie, taka drobna rada.
Three left, sixty. Five right, one thirty.
E, nie przejeżdżajcie zakrętów z pełnym gazem wciśniętym, bo to się może źle skończyć.
Over crest, six right, forty.
Czasami lepiej na średnim zakręcie, nawet nie jest przyhamować mocno przed zakrętem, ale no dobra, przed czerwonym musicie.
Over jump, one seventy. Two right, into five right, sixty.
Ja chyba trochę za bardzo. Ale przy średnich zakrętach, takie jak ten, no ja teraz nie mam dużej prędkości, więc jechałem na pełnym gazie.
Three right, don't cut, eighty. One left, sixty.
Natomiast moje siedem sekund właśnie znika.
One right, forty.
Z siedmiu sekund, patrzcie, już się zrobiło pięć.
Three left, eighty. Five right, one hundred.
dziewięć? Dobra, nie czaję, o co chodzi z tym. Może to rozkminię na spokojnie.
Three right, sixty. Five left.
Ale tutaj będę walczył zdecydowanie o jak najlepszy czas. Ciekaw jestem, kiedy będę mógł kupić inny samochód i czy to tak naprawdę będzie się tu opłacać, żeby kupić.
Four right, into five left, over crest, one fifty, over finish.
Over finish. Dobra, wiecie, zbierałem na ten tysiąc y, tych uszkodzonych rzeczy. Po to to zrobiłem. No i co? I jestem pierwszy i to mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Mamy jedenaście se- I już pierwszy event z sześciu? No proszę bardzo. Hmm, hmm, hmm.
No to moi drodzy, Mexico! El Mexico! Haha, poprawmy się. Poczujmy się, jakbyśmy byli w kabinie naszego Suzuki Swifta.
Three, two, one, go.
Jakbym był Michałem Kościuszką walczącym w Junior W R C.
Five right, forty. Four left, into five right, forty.
Kiedyś była taka mm, klasa w rajdach, a już no, trochę czasu minęło.
Over jump, sixty. Five right, one hundred.
Michał Kościuszko już niestety przestał jeździć.
Five left, sixty.
Mm, latał e, między innymi e, z e, kim?
Two left, sixty.
Michał Kościuszko, Maciej Szczepaniak, e, ale nie tylko z nim.
Three left. Four right, into two left, forty.
E, natomiast e, myślę, że wiele osób, które e, interesuje się rajdami, mm,
Over jump, two hundred. Two right, sixty.
to e, może kojarzyć e, to nazwisko, chociaż już tak jak mówię, e, no Michał nie jeździ, e, odwiesił e, kołek, e, znaczy kask na kołek, e, kask rajdowy, e, bo z tego co wiem, e, to udziela się chyba jako kierowca e, w jednej ze szkół doskonalenia techniki jazdy e, i nawet nie wiem, czy nie można go spotkać e, na krakowskim, moim rodzimym torze, na którym ja osobiście jeszcze nigdy nie byłem, ale kiedyś na pewno bym bardzo chciał, bo są e, jazdy zarówno doszkalające z, e, dla kierowców samochodów, jak też e, z motocyklem można tam e, się wybrać, także e, na pewno lepiej e, powyżywać się, popoznawać swój samochód, e, niż robić to na drogach publicznych.
Over crest, sixty. Six left. Three right, into two left. Four right, one hundred. One right, one hundred. Five left, forty. Four right, one hundred. Two left, don't cut, one thirty. Over crest, sixty. Two right, don't cut. One left, don't cut, one hundred. Five left, eighty.
E, ja wiem, że młodość i tak dalej, że e, no, lubi się wcisnąć.
Three right, sixty. Two right, sixty.
E, ja też czasami e, lubię, chociaż bardziej lubiałem, bo teraz e, przy tych kwotach mandatów, które są, oj, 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 to bardzo zniechęca od tego, żeby e, cokolwiek e, cisnąć.
Two left, forty. Over jump, sixty. One left, don't cut, two hundred.
E, zresztą no po co zrobić e, coś głupiego sobie albo komuś, no trzeba być odpowiedzialnym za siebie.
Two right, don't cut, forty. Four left, sixty.
To słuchajcie, przychodzi z wiekiem.
Three left, sixty.
E, natomiast ja na pewno staram się szaleć e, na odcinkach specjalnych.
Five right, sixty. Six left.
Między innymi w grze Rush Rally trzy.
Four right, forty.
Bardzo mi się podoba ta gra.
Five right, and six left.
Już jestem zadowolony, że będę ją ogrywał.
Two right, and three left, eighty.
E, oj, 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 musimy, mamy, mamy pierwsze ratowanie. Za wcześnie dodałem gazu, ale ostatecznie e, się udało.
Three left, one seventy.
E, jedziemy klasą, którą myślę, że można by chyba porównać e, do klasy mm, Super tysiąc sześćset, e, e, dawnej Super tysiąc sześćset.
Five left, into four right, sixty. Two right, forty. Five left, forty, over finish.
No i właśnie w tej klasie jeździł Michał Kościuszko e, swoim e, żółtym e, Suzuki. Tyle, że czy on nie jeździł też nie Swiftem, ale Ignisem? Bo wcześniej był Ignis rajdowy. Oj, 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 patrzcie, jaki tutaj nas czeka odcinek. Mamy dwie sekundy przewagi i noc!
Two, one, go.
O, muszę się wytężyć, skupić.
Five left, forty.
I ciśniemy.
Hairpin right, don't cut, one hundred.
Noc. Pierwszy ręczny. Nie, to nie był dobry pomysł.
Three left, sixty.
E, zachęcony tym e, komendą, że jest ostry zakręt, postanowiłem zaciągnąć i...
One left, forty. Two right. One right, forty. Five left.
I to nie był najlepszy pomysł, ale spokojnie.
One right, into, four left, sixty.
Staramy się robić swoje. Lekko tutaj podcinajmy te zakręty i próbujmy.
Six right, eighty. Hairpin left, don't cut, one thirty.
No nie. No nie, bo na wyjściu z... E, po wciśnięciu takiego ręcznego niestety, ale tracimy.
Four right. Three left, into, five left, forty.
Muli nam samochód, e, więc ja na te ciasne nawroty tutaj e, będę próbował...
Over jump, sixty. Hairpin right, eighty. Long, six right, one hundred.
Oj, będę próbował robić to tak, ale to też nie jest, widzę, najlepsza metoda. No mistrzem prostej może być, słuchajcie, każdy, e, natomiast żeby e, być...
Three right, and four left, one hundred.
Oj, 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 patrzcie na wynik.
Over crest, into, hairpin left, don't cut, forty.
Nie jest dobrze.
Five right, forty.
Teraz się mocniej schamowałem i lekko podciąłem zakręt.
Over jump, eighty.
I zaraz, mam nadzieję, na jakimś międzyczasie zobaczymy, jaki to przynosi skutek.
Six left, two hundred. Hairpin right, sixty.
Byłoby mi bardzo miło, gdyby się to okazało dobrym rozwiązaniem.
Long, six left.
I uwaga, chwila prawdy.
Over crest, forty. Six right, sixty. Five left, one thirty.
Jestem na plusie, czyli przegrywam.
Hairpin left. Three right, forty. Hairpin right, forty.
O, tutaj linie jazdy jakie są szalone.
Two left, one thirty. Five left, over finish.
No nic, spróbujemy walczyć. Ach, nie ma zwycięstwa. Poległem. Cztery sekundy aż dostałem. I kończę na drugim miejscu. Cóż, nie wszystko widać e, można wygrać, ale zwróćcie uwagę, jak jest tutaj ciasno w czołówce. Tak naprawdę ja się ścigam tylko z nimi. Przed nami Szwecja. Słuchajcie, jako bonus do pierwszego odcinka z kariery próbuję urobić złoto.
Three, two, one, go.
Udało mi się przejść ten tryb z ruchem drogowym, który mogliście e, zobaczyć w pierwszym odcinku z tej gry. I wpadłem na taki pomysł, że ja tutaj będę po prostu próbował zjeżdżać mm, na pobocze i że to jest chyba ten złoty środek, żeby tutaj w nikogo nie przywalić.
Jak na razie się to sprawdza. Patrzcie. To jest chyba metoda na ten tryb. Jejku, trąbią na mnie, jakbym jakimś wariatem był drogowym. Szczerze, natomiast nie chciałbym takiego kierowcy zobaczyć na drodze. Pomyślałbym, że chyba, nie wiem, no jest pijany po prostu typ. Nie chcę zapeszać, ale jest, słuchajcie, mała szansa na złoto. Jeżeli w nikogo nie przywalę i dalej będzie mi tak dobrze szło, jest szansa na złoto. Ach! Za bardzo już chciałem. A czasami jak się chce za bardzo, to się to źle kończy. No i od nowa się muszę rozpędzać. To jest bardzo brutalne. Jest pierwsze miejsce! Bardzo się cieszę, słuchajcie. I w ten sposób żegnam się z wami. A odblokowałem coś nowego, co zobaczycie w następnym odcinku. Także do zobaczyska, Angel six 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 Tester Gier. Hej!